Wyjątkową rośliną w naszych ogrodach może być hibiskus bylinowy. Jest to roślina, która kwitnie w drugiej połowie sierpnia i pozostaje w kwitnieniu aż do pierwszych przymrozków. Hibiscus Summerific to roślina o bardzo dużych kwiatach. Proszę zobaczyć, jak duże kwiaty ma ta roślina. To praktycznie 20-25 cm. Mamy do dyspozycji kilka kolorów od czerwieni, od intensywnej czerwieni poprzez róże do jasnych, pastelowych odcieni różu. Roślina ta jest całkowicie zimotrwałą w naszych polskich warunkach. Została przetestowana i sprawdzona. Jest to pierwszy taki hibiskus, który dobrze zimuje w warunkach naszej zimy, nawet minus 25, minus 30 stopni Celsjusza. Wysadzając ją w ogrodzie, musimy wiedzieć, że na wiosnę pojawi się ona dopiero, jeżeli temperatura na zewnątrz osiągnie 25 stopni. Czasami jest to druga połowa maja. Większość roślin wtedy już aktywnie wegetuje. Na ten hibiskus musimy jeszcze chwileczkę poczekać. Jest to intensywnie rosnąca roślina, która wymaga odpowiednio dużego nawożenia. Musimy o tym pamiętać i zapewnić jej bądź to nawóz posypowy, bądź podlewanie z nawozem krystalicznym. Wtedy ona dorasta do wielkości około metra, czasami nawet półtora i możemy się nią cieszyć w drugiej połowie lata i w początkach jesieni.